Puk, puk, to ja, taki dzielny uczniaczek. Puk, puk, to ja, pukam szkoło do twych drzwi. Puk, puk, to ja, proszę bądź przyjazna mi. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja.
Naszym wspólnym obowiązkiem jest przede wszystkim nauka, do której drążą Was nauczyciele i rodzice. My, starsi uczniowie, wyciągniemy do Was pomocną dłoń. Zawsze możecie skorzystać z naszych rad i pomocy, zwracać się do nas ze wszystkimi trudnymi sprawami. Uśmiechnijcie się, bo w naszej szkole jest przyjemnie, miło i radośnie.
Choć i praca czeka nas, śmiało do niej dziś kroczymy, bo nauki nadszedł czas. Nauczymy się literek, potem czytać, pisać też i będziemy mogli sami już przeczytać każdy wiersz. Nauczymy się też liczyć i uczeń coraz więcej wie, zaczyna pisać trudne słowa, już umie czytać i rachować. I wiedzą babcie i mamusie, że jest uczniem nie Jezusie. Z przyjaciółmi się nie nudzę, z nimi zawsze jest wesele. Oni w biedzie to pomogą, tacy są już przyjaciele. Wiedzą, gdzie przygoda mieszka, jak uśmiechem zaczarować, aby kogoś chcą pocieszyć, najpiękniejsze znajdą słowa.
Wiosną i jesienią, nasza szkoła się z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Trzy, dwa, raz, na nasz czas, maszerujmy do swych klas. Raz, dwa, trzy, teraz my. Uczeń, jak to pięknie brzmi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na naukę mamy chęć. Raz, dwa, trzy, teraz my.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi, polskiej ziemi, mą ojczyzną,
W jakim kraju? Czy nazywasz? Czy ją zdobyta?
krwią i blizną, kocham szczerze, Polskę wierzę.
Czy ją kochasz? A w co wierzysz? Chyba się wszyscy ze mną zgodzą, że pierwszaki były wspaniałe. Umieją pięknie recytować wiersze, śpiewać piosenki, wiedzą, co to jest ślubowanie, więc mogą za chwilę złożyć uroczystą przysięgę i zostać pasowanymi na uczniów naszej szkoły. Do ślubowania. Będę zawsze dbał o dobre imię swojej szkoły.
Przyrzekamy!
Wykorzystam w pełni czas przeznaczony na naukę.
Przyrzekamy!
Będę szanował nauczycieli i pracowników szkoły, koleżanki i kolegów.
Przyrzekamy!
Będę przestrzegał porządku i czystości w klasie, szkole i na boisku.
Przyrzekamy!
Będę dbał o sprzęt szkolny.
Przyrzekamy!
Będę się starał mieć dobre oceny.
Przyrzekamy!
Po ślubowaniu.
Kochane dzieci, pięknie przedstawiliście część artystyczną. Wiele umiecie i myślę, złożyliście ślubowanie i myślę, że pasowanie będzie tylko przypieczętowaniem tego, że staniecie się pełnoprawnymi uczniami naszej szkoły. Przed wami wiele obowiązków. Wasze zabawki już teraz odpoczną, a wy będziecie mieli coraz więcej obowiązków. I życzę wam, żebyście się dobrze czuli w naszej szkole, żebyście byli radośni, weseli i zdobywali coraz więcej wiedzy. Życzę wam, żebyście byli przede wszystkim zdrowi i żeby te osiem lat w murach Szkoły Podstawowej w Kościelcu upłynęło jak najlepiej, bez przeszkód i zaniedbań. Życzę wam, żebyście wyrośli na wspaniałych ludzi i wspaniałych Polaków.
Rozpoczynam pasowanie. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej w Kościelcu. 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 Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej w Kościelcu. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej w Kościelcu. Pasujecie na ucznia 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 Szkoły Podstawowej w Kościelcu. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej w Kościelcu. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej w Kościelcu. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej w Kościelcu. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej w Kościelcu. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej w Kościelcu. Pasujecie na ucznia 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 Szkoły Podstawowej w Kościelcu. Pasujecie na uczennicę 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 Szkoły Podstawowej w Kościelcu. Po pasowaniu. Dziękuję bardzo.
Kochane dzieci, drodzy rodzice, chciałbym Wam bardzo serdecznie, rodzicom, pogratulować tak wspaniałych dzieci i życzyć im, no i Państwu również, aby dobrnęły one do końca całej, całego etapu edukacji. Życzę im zdrowia i wytrwałości. Również Państwu życzę zdrowia i wytrwałości, bo, bowiem w tym wieku bardzo istotne jest wsparcie z Państwa strony dla tych dzieci. Ich sukces to również jest Państwa sukcesem, nie tylko nauczycieli, ale również Państwa. Wszystkiego dobrego życzę, a przy okazji mam też takie upominki dla każdego dziecka. Jest to wyjątkowy dzień. I muszę Państwu powiedzieć, że my również w sposób szczególny, przyjeżdżając tutaj, przeżywamy razem z Państwem, razem z nauczycielami, wychowawcami właśnie ten dzień, te chwile. Dla nich też jest to olbrzymie przeżycie. Zaczyna się nowy, wyjątkowy etap Etap edukacji dla tych dzieci. Oby przebiegał on jak najlepiej, żebyście Państwo byli z nich zadowoleni, żeby, tak jak powiedziałem, byli zdrowi i wytrwali w dążeniu do celu. To. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Gratulacje.
Życzę Wam, żeby przyjaźnie i znajomości, które tutaj się zawiążą, zaowocowały na całe życie. No i życzę Wam przede wszystkim, żebyście po, jak skończycie szkołę, będziecie dorośli i wspomnicie sobie te lata tutaj spędzone, to powiedzieli: wow, to był najwspanialszy okres w moim życiu. A rodzicom dużo wytrwałości i cierpliwości przede wszystkim. No i takie skromne upominki od Rady Rodziców.